Chyba trochę musimy się przesunąć w tą stronę, żeby być dokładnie... O, tyle. Tu nie ma tej przybudówki. Budka, tu jest widoczna przejście no, dla, dla pieszych na peron. Świetlik był tutaj, widzisz, nad tym.
Ale to jest właśnie tego, z tego budynku ten świetlik?
No a tak, nie, nie ma, nie ma tego świetlika, więc może to pierwsze pomieszczenie było świetlikiem rozświetlone.
Trzeba by tak spojrzeć, jeszcze zbliżyć może.
Tych drzwi nie ma, to jest tutaj zamurowane. To było zawsze zamurowane, widzisz, to, to okno. No i piękne dorożki, piękne.
A można tutaj trochę lekko w tą stronę, bo właśnie zobaczyć, czy tu jest różnica między tą kostką brukową, bo z tej strony był kiedyś e, plac jakby dworcowy pierwotnie, a ten plac powstał później.
Aha.
Czy tu widać? Ciekawe, czy jak to wygląda tam.
No jest kostka brukowa i widać ten spadek tutaj, nie? Jest, ten, ten teren spada w tą stronę. Nie?
Mhm.
Jest, jest dokładnie, dokładnie to miejsce. No jest jakiś bruk, jest bruk, ale taki mniej, mniej regularny. No dorożkarze ewidentnie ustawili się do fotografii, nie?
Mhm.
Wszyscy tak frontem na baczność przy swoich powozach. Ten jest bardziej towarowy. Widzisz? Coś jakby do przewozu towarów bardziej ten pojazd. No i, i mamy ukryty tutaj samochód. To fragment samochodu na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, na siedem dorożek jeden samochód.
No, fragment, fragment. Tylko widać. I widać latarnię też, nie? Czy ona gazowa, czy?
Wita, tak, jest latar.
Być może była gazowa latarnia już.
No tak, gazowa. Tak, jeszcze gazowa. No i co najfantastyczniejsze, nad wejściem mamy zegar i mamy za dziewiętnaście dwunasta.
dziewiętnaście dwanaście.
W tej wnęce jest, nie?
Aha.
Ale co to mówiłeś, że pierwotna koncepcja była taka, że dworzec był pomiędzy peronami, tak? Że,
Znaczy miał, miał się znajdować do, pomiędzy wiązkami dwoma torów. Z jednej strony miały być właśnie te, te tory Poznań-Frankfurt, a z drugiej miała, miała być wiązka e, torów, które miały iść na Leszno. Ale ta koncepcja dopiero piętnaście lat później została jakby zrealizowana, bo najwyraźniej fundusze, fundusze nie pozwoliły, żeby tam od razu to zbudować tak jak, tak jak było.
czyli co, wejście na dworzec byłoby z tej strony tutaj, od, od, od tamtych schodów?
Tak, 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 tak. Od strony wschodniej, tak, no.
I można powiedzieć, że ten plan, który mamy dworca, też sugeruje, że mamy podział, bo wszystkie funkcje są zdublowane. Tak jakby tam była oś budynku i zarówno poczekalnie, wejścia, toalety były z tej strony i z tamtej strony.
Mhm, mhm.
Tak jakby właśnie dworzec był przystosowany do obsługi dwóch peronów, tak?
Tak, tak, tak. Nawet to jest nazwane na, w tym projekcie, że miał być to dworzec wyspowy jakby, czyli tak wyspa, ten dworzec jako wyspa pomiędzy tymi wiązkami torów, nie?
Aha. No taki, taki pomysł to jest w, w, często spotykany, tak? W Poznaniu jest tak, że...
Mhm. I na, nawet na tej, na tej, na tej naszej linii, o której mówimy, to w Czerwieńsku też jest dokładnie takie same rozwiązanie.
No, no tak, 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 faktycznie.
Mhm.
W Gubinie też jest tak, że jest, można zejść od czoła budynku, który ma po prawej i po lewej stronie po prostu swoje...
Mhm, mhm, mhm. A, w, a, a projekt też, też mówi o tym, na, na jakim dworcu miał się Zbąszyński dworzec wzorować, czyli to miał być dworzec w Pile. On powstał wcześniej jeszcze i jest tam dokładnie napisane, że, że na wzór dworca pilskiego.
Aha.
Ta, ta studzienka.
Studzienka, czy...
I ona jest w ogóle inna niż wszystkie, wszystkie, które tutaj dookoła gdzieś znalazłem inne studzienki, to ta jest inna. Jest fabryka Neusalz, czyli Nowa Sól, nie?
Co tu jest za napis? I to jest...
Być może ona jest właśnie z tego, z tego pierwszego okresu budowy jeszcze najstarsza tutaj taka, najstarszego jakby typu, bo przeważnie jak gdy budowano jakieś tam dworce, to armatura wszystka była jednego jakby producenta, nie? A tutaj mamy zupełnie inną, a tam mamy kilka, kilka zupełnie też innego, innej fabryki jakby.
Innego... A to tutaj zobacz, to jest bardzo ciekawe.
A, a tak, to, ale to jest, to jest związane z, z, z budową linii na Leszno. To sugeruje, gdzie przechodził kabel jakiś telegraficzny i to wzdłuż linii tylko na Leszno występują te, te, tego typu tutaj, znaczy u nas, jeżeli chodzi o nasze, nasze okolice tutaj, to tylko od Zbąszynia do, do Leszna wzdłuż znajdowały się takie właśnie, czyli to jest, to jest związane z budową e, tam w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym bodajże powstawała linia na, na Wolsztyn i potem dalej na, na Leszno.
Tak, tak. No, czyli takich mamy rozproszonych trochę pamiątek e, <laughs> poukrywanych w różnych miejscach.
Mhm, mhm.
Okej, dobra.
Pierwotnie właśnie były, były, ten budynek był zbudowany, żeby obsługiwać północną, południową stronę, tak jak te dwie wiązki, a potem z czasem, jak, jak było wiadomo, że już ta druga wiązka jakby nie, po, nie powstanie, to też wnętrze budynku zostało razem z tą dobudówką przebudowane też odpowiednio, żeby, żeby służyło tylko jednej stronie jakby.
Mhm.
No a tutaj, tutaj właśnie ten peron pierwszy, to po drugiej stronie też była krawędź jakby i tutaj znajdował się tor na, na Międzyrzecz wylot, nie? Czyli to był też taki, taki peron.
No tak, bo tego dworca oczywiście nie było, tego nowego tutaj, tak?
Tak,
Czyli na budowę nowego dworca na P W K rozebrano część torów tutaj, tak?
dokładnie.
A tutaj, tutaj była ta nastawnia, ta ciekawa taka centralna nastawnia, która jakby ona nie, nie, e, bezpośrednio nie sterowała żadnymi rozjazdami jakby tutaj, tylko wydawała polecenia, ustawiała drogę dla, dla dwóch nastawni, które znajdowały się na wschodzie i na zachodzie. Ona była jakby taka dysponująca i robiła też, blokowała trasę, czyli powodowała, że, nie mo-, że dwa pociągi, żeby nie wjechały na ten, jakby na tą samą, na ten sam tor, żeby się nie, nie, nie najechały na siebie.
Aha. Sam tor, tak?
No to i to, i to była ta nastawnia bramowa. Tak.
Czyli to przejście nad torami to właśnie tam gdzieś było w tych okolicach, tak?
No dokładnie tutaj na końcu, na końcu tego peronu trzeciego i na końcu peronu trzeciego i na, i na przedłużeniu drugiego.
Na końcu to... A. Aha.
Taka, taka brama nad, nad torami. Z niej był do, dobry widok, wie-, wiele też pocztówek jest właśnie sfotografowanych, zrobionych jakby z, z tego miejsca.
Właśnie dobry punkt widokowy był.
Bo ona przetrwała aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, nie, albo Niemcy, albo, albo Rosjanie to e,
Tak, tak. Rosjanie to zlikwidowali.
w każdym razie podczas działań, działań wojennych tam zostały zniszczone, jakby, no, praktycznie już wte-, wtedy zostały zniszczone te wszystkie te, te trzy nastawnie, bo
No nie przetrwały, nie miały szczęścia.
nie, nie przetrwały.
No ale dzięki temu Zbąszynek rozkwitł, tak?
No. Mm.
<laughs> I stał się dużym węzłem kolejowym.
No, to, to na przykład też e, taki drobny element, a to podejrzewam, że też jest jak fragment tej pierwszej, pierwszej budowy. Jak podejdziemy do tego budynku dworca, to są takie same rozety, dokładnie takie. Mi się wydaje, że to ktoś sobie to po prostu zaadoptował. Wiadomo, że to jest jakaś tam bramka współczesna, ale ktoś sobie gdzieś może zdemontował i sobie ładną rozetę przykręcił. A one mają stylistykę taką samą tam właśnie jak mają, jak te poręczach jakichś tam dworcowych.
Dobra.
Czyli to wiadomo, widać, że ta bramka tam jest jakaś taka współczesna, ale ktoś sobie ładnie jakąś tam roze-, rozetkę ten.
Wędruj-, wędrujące przedmioty historii, tak?
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs> Drugie życie zabytku. O.
O, dokładnie.
<laughs>